Sklep nazywał team kropka k a kropka p l. Wbijajcie, jak dzisiaj zrobię, będę robił zdjęcia. Dzisiaj dopiero zaczynam mój sklep, jak się trochę rozwinie, to dopiero. Yy, no i link, musicie wejść na Google, wpisać oto to. No i będzie ok wszystko. No, super. No i musicie wpisać właśnie ten, to na Google i będzie mój sklep wtedy. Ale to dzisiaj dopiero. No. Ja jestem Stasiu, to jest mój kanał w ogóle. Ja nie nagrywam na mamym telefonie, tylko na swoim. No i właśnie za sie-, y, nie. No tak, za siedem dni przyjedzie moja paczka. Zamówiłem Ekipa Donosi paczkę od Ekipa Donosi, więc nagram też film, jaką otwieram. No i będzie fajnie. Elo. Może gram dzisiaj w Harry'ego. Nie, nie znalazłem nadal Harry'ego, nie, nie znalazłem nadal płyty. No to ogólnie, no to co mamy robić, no? No chyba dzisiaj będziemy grać jeszcze. Może nie, dzisiaj nie, raczej nie, dzisiaj nie zdążę nagrać jakiegoś filmiku. Ale to fajnie.